Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku poruszymy trzy tematy. Pierwsze, ktoś porysował mi M osiem. Może niespecjalnie, może specjalnie, cholera wie, spróbujemy do tego dojść. Że jest to folia, to usunięcie tego nie będzie, tak mi się wydaje, takie proste, bo na foliach to się średnio znam, nie? Ale pojedziemy do specjalistów, zobaczymy, zapytamy. Drugi temat to jest to ze złodziejami i mnóstwo komentarzy o złodziejach, dlatego do tego tematu też przejdziemy, bo jest delikatne rozwiązanie, znaczy rozwinięcie sytuacji. A trzeci, no to co chwila widzę komentarze, co z M trzy E czterdzieści sześć, dlatego też wam je pokażę. A tymczasem pakujmy się do wozu. W ogóle zapakowanie się do tego auta na moim miejscu parkingowym nie jest łatwe. Nie dość, że to miejsce parkingowe to jest zrobione, już nie powiem z czego. To tak, powiem wam szczerze, no kurwa, czekajcie, zdejmę filtr. O, bez filtra lepiej. Tak powiem, no średnio, średnio bym powiedział. Oj, średnio, ale dobra. Leciliśmy. Zanim jeszcze zaczniemy, taka szybka informacja dla was, dla osób, które subskrybują ten kanał. Wpadłem na pomysł, że dzięki partnerom odcinków, które mamy, dzięki temu, że te filmy idą coraz wyżej, kanał się rozrasta, no mamy już coraz większy też budżet. No i ten budżet przeznaczymy na was. A w jaki sposób? W bardzo prosty. Na koniec, co po niektórych materiałów, będę właśnie zapraszał jednego z was, jedną z osób komentujących, jednego z subskrybentów. Będziecie przychodzili do mnie na firmę i dam wam do wyboru pieniążki albo Mystery Box. No, no i to już od was zależy, co wybierzecie, a ode mnie co będzie w Mystery Boxie. <laughs> Jestem pomysłowy, jak, jak dobrze wiecie. Jeżeli będzie z Łodzi, no to fajnie, będziecie mieli blisko. Jeżeli będziecie daleko, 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 no to coś wymyślimy, jakaś wideo rozmowa, co... Jesteśmy kreatywni, damy radę, więc moi drodzy. Więc co, subskrybujcie ten kanał, a my lecimy z odcinkiem, jedziemy pozbyć się rysy z M osiem najpierw. O, tak, od tego zacznijmy sobie. No i dobra, dojechaliśmy do pierwszego punktu. Blink Detailing. Mam nadzieję, że tutaj panowie pomogą mi z folią na tym aucie, bez wymiany folii, bo to jest najważniejsze, bo wymienić folię to każdy potrafi. Wzięliśmy też cuprę, bo musimy w Cuprze też, przy Cuprze nagrać jedną roleczkę na Instagrama, do którego was wszystkich zapraszam. No co, wysiadamy, idziemy do chłopaków. O! Witam was panowie. Dzień dobry. Dzień dobry. A, dzień dobry, dzień dobry. Adaś jest na miejscu, będziesz rolki zaraz kręcił. Siemano. No dobra, i teraz przejdźmy do rzeczy. Kamera tego pewnie nie złapie, ale tutaj w tym miejscu jest folia przerysowana. Może najpierw umyjmy ten samochód i zobaczymy, jak to wygląda.
O, tutaj pięknie widać. Udało się złapać na kamerze, nie? Chyba jak doświetlimy, to chyba będzie gorzej.
Będzie chuje.
Ta, gorzej jak doświetliliśmy. Bez doświetlenia musi być. No jest rysa jak sam chuj. Ktoś mi uprzejmie porysował. Albo po prostu przypadkiem ktoś, wiecie, przeszedł, przeciągnął i jest.
Chujem.
No to za panowie, myślicie, że damy radę to zniwelować jakkolwiek?
Nie będzie droższe od pieniędzy na pewno.
Okej. <laughs> Okay. To do dzieła. Próbujmy. No i powiem wam, że chyba się udało, bo już z żadnego kąta tej rysy nie widać. Teraz chłopaki, weź przejedź jeszcze tą ipą, bo zaczęliśmy, że jak się przejeżdża, nie wiem czy kamera to będzie widziała, ale raczej nie. Widać jeszcze ślad po naklejkach, jakie były na tym aucie, bo to auto pojechało na Positive Way. No i nie ma co się dziwić, jak nakleili naklejki, słońce napierdalało, to gdzieś tam musiał ślad po nich zostać. Ale da się to spokojnie też usunąć w razie W. Nie no, ale jest klasa. Jest klasa, nie trzeba wymieniać folii. Uff, całe szczęście, bo to tylko najgorsze wymienić całą folię, nie? Bo no, jakby dobiorą folię jeszcze raz taką samą, czy już...
Jak będzie z innej rolki, to może być inny odcień, nie?
No właśnie, też mi się tak wydawało. Ja w foliach nie jestem specjalistą akurat, dlatego udałem się do chłopaków, mają większe pojęcie. Widziałem, że tam klei się tą korwetę taką we wszystkie kolory świata.
Coś nie, coś się <laughs>
Co, coś nie, coś się potrafi. Nie no, jest bajka, folia się nie wybłyszczyła. Nic się z tym innego nie stało, oprócz tego, że zniknęła nam rysa. Zajebiście. Żółw. Kurwa, coś nie coś potrafią, naprawdę. No dobra, to ała, wpadłem w ciebie.
Tak.
To było przyjemne.
No.
Dobra, wyjeżdżamy tym, wjeżdżamy Formentorem, bo musimy roleczkę nagrać. A jeszcze wam w tym czasie, zanim zamienimy auta, pokażę, co tu chłopaki mają przed garażem. Kurwa, jaki potwór. Tylko tablice rejestracyjne chujowe.
Tak myślałem.
No, <laughs> wiedziałeś, że się do... Wiedziałeś, do czego się dopierdzielę. Nie no, jak można na tak ładnym aucie mieć tak brzydkie tablice rejestracyjne? Że ci nie wstyd.
Igor, rysuj z powrotem.
Co? Nie, nie, nie rysuj! <laughs> Dobra, fermentor się pakuje do środka. A jeszcze przykukałem jeden wóz, całkiem ciekawy. Tak kurna, kojarzy mi się, że któryś twórca w internecie ostatnio sobie takiego kupił, tylko że w wersji Cabrio, czyli tej słusznej wersji. Kurwa, ale ten widać zmęczony jest trochę życiem. Ale dalej ładny. Dalej robi wrażenie. Hm. No nie wiem. Ja osobiście aż takim wielkim miłośnikiem starej motoryzacji nie jestem, ale wiem, że niektórzy Niektórzy po prostu są. Dobra, nagrajmy rolkę na Instagrama z Formentorem.
I przejdźmy do drugiej części odcinka. Osoby, które śledzą mój kanał, pamiętają, że jakiś czas temu byliśmy okradani przez złodziejaszków. No ale udało nam się ich złapać w spektakularny bądź mniej spektakularny sposób.
Dobra. Kopnięcia nie było.
To już pozostawiam do waszej oceny. Ale mam pewne nowe informacje odnośnie tychże śmieszków. Jak dobrze wiemy, życie pisze najlepsze scenariusze. A kto w Polsce mieszka, ten się w cyrku nie śmieje. I tak złodziejaszki zostali wypuszczeni na wolność i do sprawy zostaną wezwani. Tylko tak się zastanawiam, skoro byli bezdomni, to gdzie im to wezwanie wyślą? Przypomina mi się scena z poranku Kojota.
Okej, zadzwonimy do pana. A ja nie mam telefonu. Okej, okej.
Ponadto złodziejaszki nie zaprzestały swojej kariery w poszukiwaniu fantów i tak oto wbiły do kolejnego pana na plac. Pan z drugiej części Łodzi, co prawda, więc mieli bliżej, żeby oddać na skup. No ale jak widać, niczego ich to nie nauczyło. Ale jest dobra informacja, bo ci geniusze, te tornada intelektu, zgadnijcie, gdzie postanowili oddać łup. No tam, gdzie zawsze. No a tam spotkała ich już taka, myślę, że dość spora lekcja pokory. No ale w szczegóły nie mogę się zagłębiać, żeby wiecie, ktoś nie miał przeze mnie przerąbane. A odnośnie mienia przerąbane... A ty z tym kijem dalej? To wiesz, że to się nie sprawdza. To nie ma... A, dobra. Odnośnie mienia przerąbane, to dużo osób powiedziało, że o ja, dlaczego my ich tak zatrzymaliśmy? O nie, przekroczyliśmy jakieś kurwa granice czy cokolwiek. No to moi drodzy, ja mam takie proste pytanie. Gdybyście wy byli w takiej sytuacji, to co, dobrym słowem byście chcieli ich zatrzymać? Czy mógłby pan żul łaskawie tutaj poczekać na przyjazd funkcjonariuszy? Hmm, no raczej nie. A dlaczego musieliśmy wezwać funkcjonariuszy? To też wam już szybciutko wyjaśniam. Rzeczy, które zajebali, po części były na magazynie firmy. Więc teraz, jeżeli jakaś rzecz znika ze stanu magazynowego, no to jak wyjaśnisz w urzędzie skarbowym albo w, u księgowej, że co, wyparowała? No nie, wszystko niestety trzeba zgłosić na policję, tak jak w przypadku auta. Jeżeli dźwigną wam furę i macie ubezpieczenie, no to musicie zgłosić to na policję, żeby wam to ubezpieczenie wypłacili. Proste i logiczne. Koniec końców mam już teraz nadzieję, że my u siebie na placu tych panów długo nie zobaczymy. Na wszelki wypadek też postawiliśmy taki, no można powiedzieć, prowizoryczny namiot. Miała być hala, chuj, wyszedł namiot, gdzie tam schowamy fanty. Jak już tam wlezą, to alarmy, dzikie węże, krokodyle i inne rzeczy będą na nich czekały. A my przejdźmy do kolejnego etapu odcinka, czyli M trzy E czterdzieści sześć.
Jest i on. Wóz, na który myślę, że sporo z was czekało. My sami na niego czekaliśmy. Czekaliśmy, żeby wreszcie go kurwa skończyć. Ale nie było rurki. Jakiejś jednej pieprzonej rureczki, to w którymś odcinku o tym wspominałem. Która odpowiadała za hamulce, za wolne obroty i za jakieś inne, inne pierdoły. No nigdzie nie była dostępna w fabryce, nigdzie, nigdzie. Ale Kamilek na szczęście wymyślił. Kamilek coś wymyślił.
Znalazłem wszystkie brakujące elementy.
Gdzie?
Za Radomiem, czyli to jest Polska B, C.
Na Radom, na Radom to wiesz, kto jedzie.
No wiem, no ja wczoraj jechałem.
O, to jest taka dorodna ty.
No wiesz, grubego ciężko porwać.
O, no. Dobra, mamy wszystkie itemki?
Mamy wszystkie itemki.
Składamy?
Składamy, pokażemy widzowi właśnie, jak to się robi i czy to w ogóle zadziała. Trzymajcie kciuki, bo to też chciałbym się dowiedzieć.
Dobra, to trzymajcie kciuki, a my wpychamy w takim razie ten paździerz do środka. No i kurwa, odpalmy go, zesmażmy kapora, zróbmy coś z nim wreszcie, a nie tak tylko będzie kurwa gnił pod tym płotem i marniał.
Mam?
Gruby za kierownicę. Nie, dobra, gruby pcha, bo ma większą moc.
A jak? Jak to mówią, sam go, sam go, mam go, sam go, sam.
Sam go pcham go, do dzieła, Rysiu. Razem, razem. Nie no, chłopaki. Chyba już to wcześniej robiliście, widzę doświadczenie. Widzę te piękne kroki, które stawiacie podczas pchania.
Spoiler trzyma, spoiler trzyma.
A mam teraz go trzymać?
Tak.
Bo spadnie? Nie no, co wy, mi taką robotę dajecie? Gituwa. Siedzi.
Narzędziówka.
Tam, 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 tararam, tararam. O, jak się cieszy, cieszy się, że wreszcie zabaweczkę poskłada.
Jadę po warsztacik z częściami. Zaraz przyjadę warsztacikiem.
O, warsztacik! Przepraszam, czy to jest mobilny warsztat B M W?
Tak? Z funkcją driftu.
Z funkcją driftu? Kurwa, nie, no to robi wrażenie. Wal śmiało, auto teściowe. Ktoś wziął to bardzo do, dosłownie.
No widzisz, niestety tak to już bywa.
Ulala! Pianino!
To, co mi się lubią najbardziej, to jest właśnie ta rureczka. Ogólnie nie udało mi...
Która rureczka?
Ta, dokładnie ta grubsza.
No.
Nie udało mi się kupić jej samej. Pan niestety nie chciał jej, chyba wiedział, że nie da się jej dostać, więc musiałem kupić ją z całym I T B, ale też w rozsądnych pieniążkach. Dlatego
Gratis to uczciwa cena. Było gratis?
nie, ale podobnie.
Czyli na, w tym Radomiu jednak tacy...
Tak, drugi bardzo ważny element, bardzo, bardzo, estetycznie oczywiście, to jest nasza ozdobna pokrywa. Nie do dostania, nie do dostania, nie wiem, czy ludzie na ścianach ją sobie wieszają, czy coś.
Może na pamiątkę ty.
Ta rurka tak samo się nie niszczy, nie da się jej popsuć, spalić, cokolwiek z nią zrobić, można ją tylko Zgubić.
Polacy są zdolni.
Tak.
Albo mogą ci ją zajebać z placu.
Do tego wziąłem y, wiązkę cewek. Mam wiązkę cewek, ale urzeźbioną przeze mnie, która nie wygląda zbyt estetycznie i nie chciałem się z nią bawić, więc będzie ta ładnie położona w oryginalnym miejscu.
Nice.
E, plus do tego masę rurek, które nie wiem, czy nam są potrzebne, ale lepiej było wziąć niż nie wziąć.
Lepiej mieć ten. Dobra, Kamil, to teraz to i to. Połącz to wszystko razem.
Tak, ale za chwilę, bo widzisz, jak to wygląda? No jest paskudne, jest brudne. Najpierw musimy to bardzo ładnie wyczyścić, no bo estetyka jest bardzo ważna.
Dobra, widzimy się po myciu tego. No i co, dumnyś, ładnie umyłeś?
Pięknie.
Pięknie, aż pamiętnie.
Tak.
Teraz proszę to ładnie tutaj. Pod maseczkę. Siup! Nie, tak to nie działa. No już.
Wiem właśnie, ale słuchaj, warto spróbować zawsze.
Nie no. Co nam jeszcze żeś kupił, co?
Mamy nowe, oryginalne części z A S O. Jakieś rureczki, jakieś gumki, uszczeleczki.
Te pierdoły pewnie były droższe niż to.
Tak, zdecydowanie.
Tak coś czułem.
Ale
Ale to ASO, to wie, to jakość to jest, ku...
dokładnie, nowe, oryginalne rzeczy i w ogóle tu chciałbym w tym momencie podziękować panu Piotrowi Szczepanikowi yy, za ogarnianie mi tych wszystkich moich wymysłów i to w rozsądnych cenach.
Kto to jest?
Proszę?
Kto to jest?
Yy, to jest nasz ukochany pan handlowiec części oryginalnych B M W.
A, Piotrula!
Piotrula.
No dobra, Piotrula, to wiesz, Piotrula, dzięki, nie?
Dobra.
Żeś tyle czekał na rurkę, wreszcie się doczekałeś. Hop, siup.
Zacznijmy od wymiany wiązki, którą wcześniej sam ukleiłem sobie. Działa ona co prawda, tak jak trzeba, ale no nie wygląda.
Poprawisz ją, poprawisz.
Tak, znaczy nie będę jej poprawiał, tylko po prostu wymienię ją na tą oryginalną, którą nabyłem wczoraj.
No dobra, ale koniec końców stwierdziłem, że to mało spektakularne, jak tu wymieniać jakieś pierdółki, więc widzimy się, jak Kamil to już wszystko wymieni.
Ciało to jest armada.
Ej, ogólnie też tak macie, że jak do roboty to nie ma nikogo, żeby pomóc, a jak już kurwa auto zaraz ma być upierdalane, to się nagle wszyscy zlecieli?
Bo jest finał.
<laughs> Na finał to wszyscy, a pomagać? Kamilek sam musiał zapierdalać, ja, ja na szczęście trzymałem kamerę, więc nie mogłem mu pomóc.
Przecież on miał cały czas wsparcie.
A, trzymałem kamerę kurwa przy pierwszym ujęciu później, ale to jest nudne, dobra, spierdalam. A widzowie, dobra, uwaga, nudne jest składanie auta, czy nie jest nudne?
No, ale trochę trzymałem!
No bo może byście chcieli wy zobaczyć.
Nudne, na pewno jest nudne.
Jak to się rozkłada?
Faceci lubią auta i cycki.
I trzeba jebnąć nożem.
Pokażesz cycki do filmu?
Ja nie mam, stary, o czym ty mówisz?
No weź, dla widza. Jednego cysia pokaż. Kuba, może ona cysia pokazać dla widza?
Nie.
Czy, czy nie ma?
Niestety.
Ale niestety nie ma, czy nie może?
Niestety nie ma i nie może.
Ach, <laughs> no dobra, no to...
<laughs>
Co zrobić?
Dobra, wyjeżdżaj z tym paździerzem, jak to jest no content.
Nie będę nic mówił, ale jak czegoś nie ma, to jak to pokazać?
Trzeba kurwa umyć w środku. Dy, detalerz.
To są moje i...
Detalerz, jak to mówi kurczę nazwa, tak, wydetalerzuj go.
Do roboty chcesz mnie zaciągnąć?
To prywatne.
No dobra, kurwa.
Kiedyś byłeś na
Kurwa, to żyje! To działa! Jeszcze. Dobra, idziemy się tym kurwa karnąć w takim razie. Ej, otwórz... A. Przepraszam, nie wiedziałem, że tu się tak ciężko drzwi otwiera, bo to chyba trochę tak...
Nie. Do góry klamkę się podnosi.
Ty, zgas.
Wiem.
Dlaczego?
Nie wiem.
A, no to chociaż dobrze wiesz, że zgasa, znaczy... Kurna, idzie ty. Olej nagrzany? Gówno widzę ty, ale chyba nagrzany.
Nie, właśnie nie.
Musimy pokręcić jeszcze się w koło placa, w koło kominu. Ale ty... Luksusowo, co?
Nie.
No weź tak pierdolniesz to mi widzę, chłopie, ty. Ale byśmy zrobili, szkoda to...
O, też M K, znaczy F R K.
No tak. To coś tak targa tym autem, wiesz?
Może tak ma, więc to nigdy nie jechałem M K. E czterdzieści sześć.
E, e, E czterdzieści sześć, nie no ty, zaraz... A i znowu zgasł. Widzowie, kłopoty są. Chyba coś źle poskładał.
Nie.
Nie, ten typ tak ma. Spierdolił, na pewno, mówię wam. Nie no, ale jak się czujesz, Kamilek? No jest.
Jak w osiemnastoletnim łochu.
Aha. Nie no, ten bus coś chyba nie, nie, nie gro, wiesz? Coś mi się...
Dobra, jedziemy na ulicę, może on chce ulicę.
O, tu jakie kurwa bysiory stoją, o Jezu, jakie piękne fury, myślisz, że trzeba mu dać na ulicę? Dobra, sprawdźmy to. O, migacze w B M W, nie no, kolegi nie poznaje. Zgaśnie, nie?
Wiem, dlatego trzymam go na gazie.
Sprytny patent, sprytny. Pompuj, pompuj. Kurwi trochę w tym wozie, wiesz?
Stał pół roku.
A no może być tak. Taki nieprzyjemny sobie zapach. O, są widzowie tam, widzowie są tam, tam są, są. Weź tą muzykę wyłącz, tam widać widzów w dali, w oddali. A ja już gubię dzisiaj słowa w ogóle, chyba za długo czekałem, aż to złożysz i trochę mi się przysnęło. I tak właśnie wyszło, wiesz? Będziemy się targać z tym bysiem, kurwa, w tym... w tej Toyotce.
Olej zimny.
To lałem. Uuu, Jezus!
A to hałasu robi.
Kurwa, chcę emocje. Ale to przyspiesza. I to jest seryjny silnik w M C, czyli to ile ma koni?
trzysta czterdzieści.
trzysta. Ja pierdykam. I ludzie tak jeździli, jeździli kiedyś normalnie? I to dla nich było dużo? I szybko?
Nie wiem, chyba tak.
Ja pierdykam.
A nie mów, bo kiedyś też na pewno się jarałeś.
Nie no, nie, ja jarałem się, ale wtedy nie wiedziałem, że to jest aż, jednak aż tak złe. Nie no, też czasy się zmieniły, nie oszukujmy się, M-ki poszły trochę z postępem. Myślałem, że trochę inaczej będę się czuł w tym aucie. Tak bardziej, wiesz, tak, tak klasycznie i tak, tak poczuję, wrócę do tych lat. Dawaj, zielone, jedziesz!
No ale idzie!
Myślę, że dwa osiem miało więcej koni, czy tam trzy litrówka.
Może coś ewidentnie źle złożyłeś, Rysiek.
Nie, złożone jest wszystko dobrze, ale pamiętajmy, to jest osiemnastoletni łoch, tu wszystko może się spierdolić.
Zjebałeś coś, na pewno. Niemożliwe, żeby jechała E czterdzieści sześć M trzy jak gówno. trzy dwa pod maską, pamiętajmy. No dobra, w sumie to jest tylko trzy dwa.
Bez turbo.
Bez turbo. No tak.
Znaczy nie no, teraz to nie ma mocy, ma ze sto pięćdziesiąt koni, to w maksie.
Dobra, docieraj ten silnik i <laughs> wypierdalamy go z powrotem i kładziemy turbo, bo tak się kurwa nie da jeździć.
No.
No nie ma opcji.
Czy nie, no mówię, on ma ze sto pięćdziesiąt koni teraz i nie wiem, czy to jest spowodowane tym, że silnik jest przerobiony pod turbo, więc jest najprawdopodobniej odprężony. Czy coś elektronicznego jeszcze nie działa, ale najprawdopodobniej tak, gdyż właśnie nam się pokazał ulubiony znaczek na desce, czyli check engine.
A. O, to trzeba sprawdzić ten silnik, czy jest pod maską. Może nam wypadł po drodze. Tak też mogło być.
W lusterkach nie widzę, żeby coś tam leżało.
No też. Dobra, widzimy się na firmie. No i dojechaliśmy tu, skąd wyjechaliśmy. Emeczka jeszcze wymaga jakiegoś sprawdzenia. Kamilek podłączył komputerek. Jak pamiętacie, kiedyś miał komputerek bez klawiatury, teraz ma normalnie z klawiaturą podświetlaną, bajerancko. Świat idzie z postępem, a my próbujemy naprawiać auta, o których świat w sumie trochę powinien zapomnieć chyba. Nie no, szanujmy klasyki, ich już nie przybędzie czy jakoś tak. Ale no, Kamilek, jak pierwsze wrażenia M trzy?
Tragedia.
Tragedia, aha, dobrze. I tym optymistycznym, moi drodzy, akcentem zakończymy w takim razie materiał. Kamil musi dojść do tego, jak tej e, tragedii zaradzić. Ja przypominam o subskrypcji kanału, łapeczce w górę i przypominam o tym, żeby zostawiać komentarze, bo a nuż widelec, jeden z was trafi do nas i będzie mógł wygrać albo hajsik, albo jakąś fajną nagrodę, więc do zobaczenia.